Cześć, witajcie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania drugą omawianą artę niedawno. Jest to M12. Z M12 będą dwie powtóreczki. Jedna będzie ta właśnie na bagnie, gdzie będę strzelał z widoku satelitarnego, natomiast kolejna bitwa, która się ukaże z M12, będzie z celownika tego pod klawiszem G, jeżeli sobie zainstalujemy moda bagno, czyli bardzo dobra mapa dla arty, bo jest to mapa, na której na ogół rozgrywka trwa długo, a co za tym idzie, mamy czas, żeby strzelać. Losowanie jest niezłe, bo mamy lepszy team, do tego jest parę ósemek, a tak to jest kilka siódemek i szóstki, a działko to jest naprawdę konkretne. No i cóż, dobra, ustawiam się mniej więcej tam, gdzie się ustawiają arciarze. Skupiam na górkę i będziemy oczywiście też starać się, bo bitwa będzie dość długawa, więc będziemy starali się troszkę przyspieszać. Tutaj wziąłem poprawkę na to, jak KW będzie jechało. Słyszę, że critical hit, więc musiał dostać. Przestawiam się, ponieważ po drodze, znaczy po stronie przeciwnej jest Su-14-1 niebieskie. Na razie nie wiem, czy będzie kontrował, czy nie. Wolę nie ryzykować. Chociaż ostatnio najczęściej, jeżeli ginę po kontrach, to o dziwo ginę po kontrach pomarańczowych graczy, a nie właśnie tych teoretycznie lepszych, bo oni się skupiają bardziej na robieniu damage'a, aniżeli na kontrowaniu arty. Jest Aufklärung, Panzer, Panther. O, ale mnie ktoś tu przejechał, kurna. Bez tłumika, bo aż się głośno zrobiło mi w pokoju. Ciekawe, jak to będzie na mikrofon. Pewnie mikrofon i tak to wszystko zebrał. Teraz nie udało się trafić. No i nic, ładujemy znowu. Tutaj mamy prawie 31 czasu przeładowania. Natomiast działo już w porównaniu do M12 potrafi, znaczy w porównaniu do tej lorki siódmotierowej tutaj działo potrafi huknąć. Niestety Tygrys wyjechał poza widełek, które miałem ustawione, więc znowu próbuję Aufklarunga. Udało się, zdjęty 430 obrażeń na Aufklarungu, jest frag. No i ładujemy i szukamy dalej swoich ofiar, żeby rzucić je słoniami. Liczyłem, że ten kawulec podjedzie. Wyszukuję czegoś, co będzie w zasięgu moich widełek. Jest tygrys drugi. Niestety dla mnie stoi tak, że budynek go osłania. Przerzucam się za to na drugą stronę, gdzie nasz WZ-131 pojechał trochę na samobójcę. Próba skupienia na tego Hellcata. Widzę, że te 25 na 2. Teraz nie wiem, dlaczego ja wtedy puściłem ten pocisk, bo było widać, że się jest niszczona. Że murki są niszczone, nie wiem, po co strzeliłem. No ale dobra, strzeliłem, nieważne, na pewno nie trafiłem. Ładujemy.
WZ od nas zielony pojechał jak debil do przodu i zginął, a teraz wyzywa kogoś od polskich małp. Brawo. Helkacik się troszkę zapędził. Ja jednak jeszcze dość długo ładuję. I mamy 7 do 7, 430 obrażeń. Na razie za dużo ja nie robię, nie mam za bardzo w co strzelać. Jedna strona ode mnie wygrała, druga przegrała, czyli takie dość typowe dla bagna. Przerzucenie się teraz na stronę, gdzie był ten IS trzeci. Kończę ładować. Trzeba teraz skupić tylko. Jak widzimy, V nie trafia. IS trzeci stoi za wrakiem, więc musiałby ten pocisk opaść odpowiednio, żeby nie uderzyć za wrak. Nie wiem, co się dzieje z tymi powtórkami. Posłałem pocisk, widocznie kamerę już gdzieś chce przerzucić i trzeci został zdjęty. Kamera patrzy się gdzie indziej, tu gdzie będzie lew. Dramat. No i cóż, teraz zaczyna się moment takiego, taki typowy dla bagna, czyli jedna strona wygra, druga przegra i nikt nie chce się ruszyć, żeby zaatakować. Teraz puściłem z wyprzedzeniem w stronę lwa. Dostał za 397, czyli też szału jakoś nie było. Mamy 8 do... <coughs> Przepraszam. O, za dużo komentowania na raz. Mamy 8 do 8, jest tygrys drugi, poszedł pocisk, za późno, nie trafiłem, przerzucam się tam, gdzie stoi Ferdynand. Dalej te tedeki oklepują tutaj naszych. Teraz jeszcze tygrys wyjechał. Próbuję tam wyjechać za rogu, żeby strzelić w naszą M6. Ma na niego przestrzał szafka, ja jeszcze 17 sekund ładowania. Jest te 25 na 2, którego wcześniej mi się nie udało trafić. 8 sekund, 6, 5, te 25 na 2. Kombinuję, bo wygrywają 12, zobaczcie, wygrywają 12 do 9. W tym momencie poszedł pocisk te 25 na 2. Ja się przekręcam na te dwa czołgi. Tam słyszałem, że that was closed, czyli coś tam zabrał, coś tam dostał, ale niewiele, 9 do 13. I zobaczcie, zostaje ja i Ferdynand na Lwa, Tygrysa drugiego, Ferdynanda, Jak Tigera 8-8, T25 na 2 i Su-14-1. Ferdynand wykańcza Tygrysa drugiego i jest 10 do 13. Zielony Ferdzio oraz ja w artylerii. I cóż to się, zobaczymy, czy coś się uda zrobić. Udało się, strzeliłem w miejsce, gdzie wcześniej stał lew. Lew się nie przestawił, dalej sobie tam stał i został za to ukarany. Mamy Już udało się nam dwa czołgi odrobić. Podjeżdżam bliżej, spytacie dlaczego? Po to, żebym czas lotu pocisku był szybszy i żebym miał przestrzał też tutaj na to, co będzie chciał pojechać po Ferdka. Ferdek tak stoi, że skupia na sobie uwagę tych tedeków. Ja tu delikatnie przyspieszę. Widzę, że się przewracają drzewa, czyli gdzieś tam coś tam jedzie. Tu niestety nie mam przestrzału, bo przeszkadza mi góra. Ferdynand wyświecił Jagdtigera. Strzelił w niego, niestety się odbił. Mam skupione teraz właśnie na linii, gdzie ten Jagdtiger prawdopodobnie pojedzie. Niestety znika. Za to wyświecił się T25 na 2. Ferdek go wykańcza. Odrabiamy kolejny czołg. Jest 12 do 13. Zostało dwa TDK i jedna arta. Przyspieszymy, dopóki się jakiś wróg nie pojawi. Wyczekiwanie teraz. Zostało jeszcze 5 minut. Wyświeca się Jagdtiger. Strzelam, dostaję za 340, jest na gęsi. Daję znać Ferdynandowi, ile mi jeszcze zostało do przeładowania. Pocisk załadowany. Daję info, że jestem gotowy do strzału. Natomiast zobaczyłem teraz Ferdka koło siebie, więc but w podłogę i uciekam stąd. Jednocześnie wiem przecież, że oni mają jeszcze artę. Jest i Jagdtiger, którego wyświecił Ferdynand, trafił go Ferdek. Ja nie wiem tak naprawdę, czy się świecę, bo chyba nie miałem wtedy jeszcze żarówki. W każdej chwili Ferdynand może mi strzelić w plecy, albo mogę dostać od arty. Nie mam przestrzału, Więc zdecyduję się na
3 minutes left.
dość nietypowy krok, czyli jadę artą po Jagdtigera 8-8. Wiem, że Jagdtiger powinien być skierowany w stronę Ferdynanda przodem, bo w końcu jest Tedekiem, więc jak to mówią, manewr jest wszystkim, więc postaram się go oflankować artylerią. Jest Jagdtiger. Teraz się kapnął, że coś za nim stoi, ale to już jest za późno. Buła Ferdka wyciągamy na remis w tym momencie, znaczy buła w Jagdtigera. Mamy 4 fragi. Ferdynand zaczyna kapować naszą bazę. Nie jest to niestety nic dobrego. Ferdek nie jest zbyt szybkim pojazdem, no ale musi się wracać, żeby spróbować dekapować bazę. W tym momencie pojawia się artyleria wroga. Ja kończę przeładowywać. Wiem, że ona również musi skupiać. I teraz pytanie, kto wytrzyma tę wojnę nerwów? Jak Dziki Zachód? Normalnie kto strzeli pierwszy, kto trafi, kto nie trafi? Kto skupi szybciej? Ja już kończę skupiać. Su oddało strzał, na szczęście nie trafiło, natomiast ja oddałem strzał, zdejmuję Su. Piąty frag. Wychodzimy na prowadzenie, zostało 58 sekund. Tu, o, zobaczcie jak ładnie po angielsku napisałem. Top Gun I will try. Jak Yoda normalnie. Top Gun I will try. Ale chyba oczywiście nie miałem czasu się zastanawiać, żeby, znaczy nie chciało mi się skupiać na tym, żeby poprawnie napisać to zdanie, bo sens wiadomo, o co chodzi. Generalnie zależy mi na tym, żeby Ferdek wyświecił przeciwnika. Mam przestrzał na bazę. Kończę ładować, kończę powoli skupiać. 68 sekund. Znaczy 68 sekund, 68 punktów. Podjeżdża Ferdynand, dalej nic nie widać. Gdzie jest ten wrogi Ferdek? Okazuje się, że jest w dziurze. Skupiam, strzelam i dupa, pocisk nie dolatuje.
1 minute remains.
Dramat, 90 punktów. Ja jeszcze bardzo długo ładuję. Ferdek musi trafić, trafia, zabija, wygrywamy. Wygrywamy bitwę. Nie mam Top Guna, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze, że Ferdek zdekapował bazę i z naprawdę beznadziejnej sytuacji jeden Tedek i jedna artyleria dały radę wyciągnąć bitwę na bagnie. Dobra, to tyle, zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego oraz High Caliber. 343 obrażeń po asyście, 3251 własnych, do tego 5 fragów dało 1185 czystego expa, co wystarczyło na MK. Ferdynand również spoko bitwa, prawie 2400 obrażeń, 3 fragi i naprawdę udało się praktycznie, znaczy udało się wygrać praktycznie przegraną bitwę. Na czysto zarobiłem jeszcze 25 tysięcy, 1777 expa wpadło.
z kontem premium. Dobra, to tyle jeśli chodzi o bitewkę na M12. Jeszcze jedna na kanale na pewno się pojawi. Trzymajcie się, cześć.